Więc wprowadzamy endoskop do nosa i przesuwamy się na sam koniec nosa. Tu się w tym momencie się kończy nos. To jest nosogardło. I ta struktura tutaj to jest właśnie trąbka słuchowa i za chwileczkę rozszerzymy to wejście i tam włożymy balonik. Więc zaczynamy. Czyli wprowadzamy balon.
No naprawdę to nie jest możliwe.
Tu jest ujście gardłowe trąbki słuchowej. O, widzicie, jak się rozszerzyło? Szukamy przestrzeń, wkładamy balon i proszę napompować. No i tak napompowany balon w trąbce słuchowej trzymamy kilka minut, robimy kilka serii i potem ta trąbka poszerza się i te dolegliwości najczęściej ustępują. Więc tak wygląda zabieg. W tym momencie balon jest w trąbce słuchowej.